Czemu masz dziecko, a podrywasz y, laski na O M E? Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie. Słuchajcie, po tylu latach robię Q and A. Nie wiem, kiedy to ostatni raz robiłem, bardzo dawno temu. Ciekawe, ile ludzi takie coś pamięta. Ciekawe jest, ile tutaj jest ludzi, którzy nie pamiętają takich rzeczy. Poprosiłem was o pytania na moim profilu instagramowym, no i trochę ich tutaj zadaliście, także postaram się odpowiedzieć jak najszczerzej potrafię. Będzie to troszeczkę odbiegało od kontentu, który jest na co dzień, ale zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie. Twoja ulubiona piosenka, moja. Ciężko powiedzieć, która piosenka jest moją ulubioną. Lubię bardzo Ja, lubię bardzo yy, Powracam i co jeszcze lubię? Enigma jest fajna z Doknesem. Jak czułeś się, jak Zebo prawie udusił cię w bagażniku? Czułem się wtedy źle, dziwię się, że jeszcze w ogóle ktoś o tym pamięta, ale na szczęście zostałem uratowany przez Doknesa. Był w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie, no i uratował mnie z opresji. Nic mi się na szczęście nie stało. Teraz to wspominam jako śmieszną przygodę. Czy odbiło ci w, w zastrzyku popularności yy, w swoim piku? No miałem taki okres, kiedy mi odbiło, no nie będę tego ukrywać, zachowywałem się niedorzecznie. Przez to głównie, że byłem młody i po prostu to wszystko, wiecie, troszeczkę przerosło moją głowę. Już taką dosyć dużą popularność zyskałem, jak miałem trzynaście czternaście lat i wiecie, ludzie, którzy byli mi, moimi idolami dzieciństwa, nagle stali się ziomkami, z którymi ja tam sobie nagrywałem i w ogóle, no i potem do tego doszły też jakieś zarobki. Byłem za młody i jeszcze za bardzo nieogarnięty, żeby to wszystko ogarnąć. Także miałem taki okres, gdzie, gdzie jakby się troszeczkę odkleiłem. No ale wiecie, narodziłem się na nowo w Jezusie Chrystusie i teraz moje życie zupełnie inaczej wygląda. Wszystko mi się układa. Jestem też już starszy trochę, mam dwadzieścia dwa lata, bo niektórzy myślą, że mam dalej szesnaście czy siedemnaście. No i jestem mega szczęśliwy na ten moment, wszystko mi się układa. Mam dziewczynę już cztery lata. Jestem jakoś tam ustabilizowany mniej więcej, no pracuję na więcej, wiadomo. Wiem, że gdyby nie jakieś błędy, które popełniłem, to mógłbym być w innym miejscu na przykład, ale tak czy siak, no ja uważam, że wszystko jest nie bez powodu, nic się nie dzieje bez y, przypadku, także no może musiało tak być, może właśnie musiałem spaść trochę na dno, żeby się y, otrząsnąć, y, mieć zimną kąpiel i, i wrócić silniejszym i lepszym. Znaczy jestem pewny, że tak jest. Dlaczego ukrywałeś przed nami swojego syna? To jest bardzo ciężkie pytanie, ludzie, ale muszę wam coś wyznać. To nie jest mój syn. Jestem ojcem, ale chrzestnym. Także okłamałem was, ale tak wiecie, troszkę tylko, tak na pięćdziesiąt procent. Jestem jego ojcem chrzestnym, yy, nie jestem jego ojcem prawdziwym, takim biologicznym. Także tutaj te wszystkie domysły, no musiałem to sprostować, tak, no nie będę was zostawiać z takim backgroundem na uszach. Kiedy nowa nuta, szefie? Właśnie jestem w Lloret de Mar i będziemy nagrywać tutaj bardzo fajny teledysk pod też bardzo fajną, w mojej opinii przynajmniej, piosenkę. Także myślę, że się pojawi niedługo. Będę was o tym informować, myślę, że na dniach, więc obserwujcie na Instagramie. Gdybyś musiał wybrać jedną piosenkę, którą słuchałbyś do końca życia, to jaką i dlaczego? Yy, ojeju, teraz ciężko mi będzie odpowiedzieć na takie pytanie, szczególnie, że ja się mogłem przygotować na to.
Siema! Dobra, czekajcie, bo tutaj mnie wszyscy rozpraszają dosłownie. Gdybyś musiał wybrać tą piosenkę jedną. Pewnie byłaby to jakaś piosenka Wiz Khalify, jakbym miał to tak powiedzieć teraz od czapy. Wiadomo, że jest dużo piosenek, którym się jaram aktualnie, ale wiem, że Wiz Khalifa mógłby, mógłbym słuchać wielu jego piosenek cały czas i przez całe życie pewnie by mi się nie znudziły. Dlatego bym mógł jej słuchać przez całe życie, bo myślę, że te rzeczy, które teraz słucham i uważam je za fajne, to bym zwariował, jakbym je słuchał całe życie. <laughs> Pozdrów rekordziaków, pozdrawiam serdecznie. Czy umiesz breakdance? Nie wiem, skąd masz takie informacje, ale tak, umiem w breakdance. Może już nie tak dobrze jak kiedyś, ale no tak, kiedyś trenowałem breakdance'a, byłem b-boyem, trenowałem jakieś, nie wiem, cztery lata, coś takiego. Coś tam tańczyłem, do dzisiaj potrafię jakieś pozy robić na rękach różne. Indiana Jonesy i te sprawy, nie? K W T W, czyli kto wie, ten wie. Kiedy będzie kolejna muza z Doknesem? Słuchajcie, no, to jest do zrobienia. Myślę, że jak zachęcicie Doknesika, przypomnicie mu, to, to przejdzie. Słuchajcie, zróbmy tak, że jak wbijecie pięćdziesiąt tysięcy pod Enigmą, to zrobię kawałek yy, nowy z Doknesem. Albo nie, sto tysięcy, sto tysięcy wbicie i zrobimy wtedy nowy kawałek z Doknesem. O. Skończyłeś szkołę muzyczną, jesteś bardzo dobrym muzykiem. Serio. Yy, nie, nie skończyłem szkoły muzycznej. Niestety, jak byłem kiedyś w szkole muzycznej, jak byłem mały, to nie, nie przyjęli mnie po prostu. Byłem na tych takich, wiecie, doborach, ja się jakoś wtedy zestresowałem, zaśpiewałem jakąś piosenkę w ogóle tam dziwną. Potem z tej niezręczności nie potrafiłem, wiecie, tam odpowiednio odpowiedzieć na pytania, mimo że znałem odpowiedź, ale po prostu byłem tak zestresowany, jakiś tam zmielony, że no ja wychodząc stamtąd już wiedziałem, że nie dostanę się do tej szkoły muzycznej i jako jedyny w rodzinie się do tej szkoły muzycznej nie dostałem, bo wszyscy z mojego trzech rodzeństwa, no, skończyli szkołę muzyczną. Także wiecie, no... Czuux. <laughs> No ale co z tym zrobię, nie? Na szczęście moja kochana mama mnie zapisała na ognisko muzyczne i potem chodziłem na, do Prażakówki, czyli takiego do, do, domu kultury, nie? Miejskiego, gdzie tam, gdzie tam miałem ba- bardzo fajną panią, która mnie u- uczyła na gitarze. Pozdrawiam serdecznie. Da rady zagrać z, z tobą w C S K? No jak, jak będzie taka możliwość, to spoko. Czasami gram w C S A. Czy nagrasz coś na moim bicie? Słuchajcie, możecie mi wysyłać na mojego maila biznesowego jakieś paczki bitów, jeśli macie coś naprawdę fajnego. I będę sobie przeglądał, ale bierzcie pod uwagę to, że to naprawdę musi być coś fajnego, bo sam się zajmuję bitami od trzech czterech lat, no i jakby będę odróżniać jakieś kurcze gotowe sample i, i marny mix od, od czegoś, na co warto zwrócić uwagę. Czy byłeś kiedyś w jakimś programie telewizyjnym? Byłem parę razy w śniadaniówkach, no byłem tam parę razy. Szczerze mówiąc, no jakbyś sobie wpisał na internecie, to myślę, że sam byś do tego, sama byś do tego doszła, przepraszam. Kiedy chcesz mieć dzieci, jak je nazwiesz i ile ich chcesz? Nie myślałem jeszcze nad y, imionami. Y, ile chcę mieć dzieci? No z kilka na pewno. Zobaczymy, no to wszystko zależy od tego, jak Bóg da, nie? Jak się jeździ Mercedesem? Bardzo dobrze, dziękuję, Tomku. Czy nagrasz lub masz w planach jeszcze jakieś bangery? Tak, rozkminiłem, że wrócę chyba do trapu, wrócę troszeczkę do korzeni, tylko już wiadomo w lepszym stylu i jakości i wkrótce możecie się spodziewać ode mnie dobrych trap shitów. Jak robisz piosenki? Chcę zacząć. Na początku ogarnij sobie jakiś darmowy program do nagrywania, jakiś podstawowy mikrofon. Załóżmy program do nagrywania to Reaper, mikrofon da się jakiś za pięć dych, Novox, jakiś N C jeden nawet używany kupić.
Yy, pojemnościowy wiadomo, więc to nie będziesz miał wtedy odsłuchu na żywo, ale będziesz mógł sobie nagrać numer. Potem po prostu piszesz tekst, zainspiruj się innymi, pomyśl, co byś chciał przekazać, napisz jakiś wiersz, który po prostu ubierasz w rymy pod rytm, nagraj i wrzuć, no. Możesz zrobić po drodze mix, jak chcesz go zrobić sam, to po prostu posłuż się jakimiś tutorialami, zrobisz to wtedy na jakimś tam amatorskim poziomie, który przy tym, jak będzie dobra nuta, to po prostu będzie akceptowalny. Albo to komuś zleć za parę dych, czy parę stów, teraz jest rynek tak ogromny, że myślę, że nie będziesz miał z tym problemu. Tak myślę, że można w pięć sekund y, ubrać to, jak, jak robić piosenki teraz. Nie mając na przykład tam budżetu. No chyba że nie masz komputera czy coś, ale to no nie zakładam takiej sytuacji, skoro piszesz tutaj na y, Instagramie pytanie. Jak oceniasz miasto Bielsko-Biała? Oceniam je jako fajne miasto, mieszkałem w nim przez jakiś czas też, jest to też blisko y, mojego rodzinnego miasta, takie większe miasto blisko mojego rodzinnego miasta. Lubię Bielsko i pozdrawiam wszystkich z Bielska. Czy będzie vlog z obozu? No właśnie, znajdujemy się teraz na Oktosporcie, na obozie, gdzie wbijam tutaj jako youtuber i jak widać, no jest vlog z obozu. <laughs> A nawet Q and A legendarne. Czy łatwo poderwać dziewczynę w Hiszpanii? Nie odpowiem Ci na to pytanie, ponieważ yy, mam dziewczynę i wytwarzam aurę taki, taką, że, że no nie powiem Ci, nie podrywam. Już zapomniałem, jak to się robi. Nie no, żartuję, żartuję. Czy jest możliwość się z Tobą spotkać? Pewnie będzie taka y, możliwość, jak będę na przykład robić jakiś koncert, albo będzie jakaś, jakiś event, albo będzie jakieś spotkanie innego tego typu. Prawdopodobne, że też będę się właśnie w przyszłości też na jakichś różnych właśnie takich obozach y, pojawiał, a nie wykluczam, że też będzie taki obóz stricte youtuberski, no ale to zobaczę, na razie nie będę nic mówić. Także no, na pewno są możliwości, żeby mnie spotkać. W domu też czasami wychodzę, także jak podoba Ci się Hiszpania? Hiszpania jest piękna, naprawdę tu w Lloret de Mar yy, mi się bardzo podoba, ale po wycieczce do Barcelony to już w ogóle jestem w takim szoku, jak zobaczyłem, jakie to miasto jest piękne. Po prostu ogromne, takie, ogromne takie stare miasto, wiecie, też ta część taka nowoczesna, no coś nieprawdopodobnego, naprawdę czuję się tu super. Ludzie tu są też bardzo fajni, no mam mega dobry vibe w tej Hiszpanii i powiem wam, że jeszcze na pewno tutaj wrócę. Ja się co prawda boję trochę samolotami latać, ale myślę, czy by to nawet autem nie przyjechać, kurczę, bo jest to jakaś taka odległość do ogarnięcia, a naprawdę chciałem tutaj sobie tak autem chociażby też pojeździć, nie? Jaki wzrost i waga na obecną chwilę? Wzrost to metr osiemdziesiąt dwa już aktualnie niezmiennie, a waga jakieś siedemdziesiąt siedem kilo, coś takiego. Dlaczego wspierasz Mentzena? Wiesz, jak szkodzisz Polsce wspierając go z taką widownią? Generalnie, no nie będę ukrywać swoich poglądów, ale niech one nas nie dzielą, nie? Żyjemy w demokratycznym kraju, także nie możecie mi nic zarzucić w tej kwestii, o. Jak zaczęła się twoja kariera influencerska? No generalnie byłem po prostu małym dzieciakiem, który yy, odkrył youtuberów i jak zobaczyłem, że mają swoją społeczność i jakim życiem żyją, to stwierdziłem, że też chcę tak żyć. No i robiłem wszystko mimo przeciwności losu, żeby tak się stało. No i tak jakoś po prostu się stało przez to, że pomimo wielu moich upadków, błędów i jakby, wiecie, różnych tam poślizgnięć, yy, zawsze cisnąłem dalej, nigdy się nie poddawałem, no i jakoś tam teraz sobie mogę z tego żyć. Czemu masz dziecko, a podrywasz y, laski na O B?
<laughs> To pytanie mnie rozwaliło, zostawię je bez odpowiedzi. Na jakim sprzęcie nagrywasz nuty? Yy, ja mam N T jeden Rode'a klasycznie, yy, ale nagrywam na różnym. Doknes ma fajny mikrofon do nagrywania nut. On ma taki mikrofon tego Neumanna, za, on tam trochę sobie kosztuje. U Okiem Muzyka też nagrywam zasadniczo na N T chyba jeden, A, ta, A, ta wersja srebrna, znacie ją, nie? Także nie na jakiś wykwintnych, no, do, u Doknesa na wykwintnym mikrofonie nagrywam, ale tak to na biednych mikrofonach, <laughs> znaczy biednych, nie no, żartuję, nie, ale nic na standardowych o mikrofonach może, nie? Na ile obserwacji na I G robisz się na łyso? Nie chcę się golić na łyso, także nie wiem, trzysta tysięcy jak wbijecie w lutym, to się zgolę. <laughs> Wtedy tak na poważnie, a nie z filtrem A I. Ale po prostu no, wiem, że tego nie wbijecie, bo się nie chcę golić na łyso. Ale chyba będę zmieniać fryzurę za niedługo, także oczekujcie zmian. Dobra, wiecie co, yy, muszę lecieć stąd, także dzięki za oglądanie. Fajnie, że się udało jakoś podtrzymać aktywność na kanale. Jeśli chcecie więcej takich filmów oprócz Ome, to napiszcie, wtedy zostawcie łapkę w górę, na przykład komentarz, suba, żebym zobaczył, że o, dobra, faktycznie wam się to podoba, to będę coś tam więcej gadać o czymś innym niż o Megle z tymi ludźmi tam.